Cześć wszystkim, ja nazywam się Sebastian, zapraszam do kolejnego odcinka. Dzisiaj poruszymy sobie temat kołowrotków do feedera. Rozmiar kołowrotka ma znaczenie i tutaj mam na myśli to, że do wędek krótszych używamy mniejszych kołowrotków, a do wędek dłuższych bądź większą gramaturą wyrzutu sięgam już wtedy po kołowrotki, które są zdecydowanie większe i cięższe. Zacznijmy sobie od wędek w rozmiarze około 3 metrów. Tutaj mam na myśli wędki 2,70 pikery, 3 metry lub 3,30. Tutaj sięgnąłbym po kołowrotki w rozmiarze 4 lub 5 tysięcy. Kolejno idąc, kołowrotki w rozmiarze 5 lub 6 tysięcy warto zastosować do wędek 3,30 lub 3,60, ewentualnie 3,80, a następnie przechodząc w kołowrotki w rozmiarze 6 tysięcy bądź kołowrotki dystansowe, bo takie też mamy na rynku, tutaj już używałbym ich do wędek 3,90, ewentualnie wędek 3,80 lub w górę 4,20, 4,15. Tu widziałbym ich zastosowanie. Czym cechuje się dobry kołowrotek federowy? Ja w przypadku łowienia na feder klasyczny nie używam hamulca. Korzystam z umieszczonego tutaj biegu wstecznego. Tak po prostu łowię. Więc nie skupiam się tutaj na hamulcu w żadnym aspekcie. Hamulec jest ważny w przypadku łowienia na metodę, natomiast w przypadku federa klasycznego dla mnie jest on nieistotny, więc też nie sięgam po kołowrotki z quick dragiem. Czym jest w ogóle quick drag? Jest to, wytłumaczmy to na zasadzie kołowrotka. Quick drag pozwala bardzo szybko zablokować nam hamulec. Tutaj mamy kołowrotek Daiwa Enzone, nie posiada on quick draga i w tym przypadku, żeby zakręcić hamulec do końca, musimy zrobić 5 albo 6 pełnych obrotów. I dopiero teraz ten hamulec jest zakręcony. W przypadku kołowrotku z quick dragiem ten hamulec jest dużo szybszy i wystarczy czasem pół obrotu, żeby hamulec był w pełni rozkręcony i kolejne pół w przeciwną stronę, żeby był w pełni zakręcony. No tutaj czegoś takiego nie mam, ale ja po prostu tego nie używam, więc też nie widzę dla siebie zastosowania. Teraz powiedzmy troszkę o przełożeniu. Najlepsze w kołowrotkach federowych będzie przełożenie oscylujące w granicach około 5. 4,7, ewentualnie 4,6 do 5,20 będzie najbardziej optymalnym wyborem. Rozróżniamy na rynku trzy rodzaje korbki do kołowrotka. Tutaj mamy przykład korbki, która jest po prostu składana. Taką korbkę sobie możemy poprzez naciśnięcie guzika złożyć w pół i włożyć do pokrowca. To jest moje najlepsze moim zdaniem rozwiązanie, tak to nazwijmy. Później mamy korbki wkręcane bądź tradycyjne. Wszystkie z nich pełnią tą samą funkcję, natomiast w kwestii wygody ta zdecydowanie zwycięża nad resztą. Jedynym problemem tej korbki może być to, że w przyszłości mogą pojawić się luzy na tej korbce. Ja ten kołowrotek użytkuję około 3 lat i tych luzów tutaj jeszcze nie ma.
Także jestem z nich bardzo zadowolony. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że w przypadku innych firm lub innych kołowrotków z taką składaną rączką mogą te luzy występować, a tradycyjna korbka bądź wkręcana te luzy w jakimś stopniu niweluje. Omówiliśmy sobie już rozmiar kołowrotków, czy też ich przełożenie. Teraz warto skupić się nad tym, jakie kołowrotki zastosować w jakich warunkach. Tutaj mam na myśli to, że przy łowieniu dystansowym warto sięgać po kołowrotki tak zwane betoniarki. Są to dwa razy większe kołowrotki od tych tutaj przedstawionych, z szeroką szpulą, która pozwala nam na to, że żyłka czy też plecionka, której używamy, dużo swobodniej się uwalnia, przez co nie stawia tylu oporów i jeszcze bardziej wydłuża nasz dystans rzutowy. Ja osobiście z takich <laughs> kołowrotków nie korzystam, bo po prostu nienawidzę łowić dystansowo. Swoją granicę łowienia opieram na 60-70 metrze, jak naprawdę muszę i tylko wtedy sięgam po jakieś większe kołowrotki, natomiast nie używam tych tak zwanych betoniarek. Tutaj, tu bądź może tu, albo tu i tu. Pokażę Wam się przykłady takich kołowrotków. Ja nie widzę ich zastosowania na swoim przykładzie, natomiast jeżeli Wy uwielbiacie łowić dystansowo, to możecie sięgnąć po tak zwane betoniarki i świetnie Wam się sprawdzą i wydłużą Wasze rzutowe walory całego zestawu. Warto po takie kołowrotki również sięgać w przypadku posiadania wędek typu 4,20 do 150, 180, 200, 250 gramów, ze względu na to, że to świetnie doważy nasz zestaw. Zakładając taki kołowrotek do takiej ciężkiej wędki, ona będzie, jeżeli tu mamy wędkę, a na wysokości mojego łokcia jest kołowrotek, to przez to, że ten kołowrotek będzie lekki, wędka będzie leciała w taki sposób, przez co będzie się też źle nią rzucało, źle w ogóle korzystało z takiej wędki. Najlepiej, jeżeli bierzecie sobie zestaw, warto umieścić dłoń, jeżeli zwizualizujemy sobie, że to jest wędka, tu jest rękojeść. Jeżeli umieścicie dłoń na rękojeści, to ta wędka w jakikolwiek sposób wahadłowy się wyrówna. Wtedy mamy świetnie doważony zestaw. W przypadku zastosowania z kolei dużego kołowrotka do lekkiej wędki, poleci to w przeciwną stronę i wędka będzie nam leciała tutaj w dół. Przez to, że kołowrotek będzie za ciężki, będzie ją ciągnął po prostu za sobą. Także doważenie takiego zestawu w federze nie jest tak istotne może jak w spinningu, ale nadal ma to jakiekolwiek znaczenie, ze względu na to, że łowimy po to, żeby się cieszyć tym wędkarstwem, żeby korzystać z tego w najbardziej fajny sposób dla nas, więc dobrze by było ten zestaw już mieć doważony. Czym kierować się przy wyborze kołowrotka i w jaki sposób teraz określić, który z nich wybrać? Mam na myśli tutaj, czym różni się kołowrotek za 300 zł od kołowrotka za 1300 zł. Przede wszystkim chodzi tutaj o trwałość i jakość wykonania. Kołowrotki za 1300 zł w tym przedziale, powiedzmy, weźmy sobie Daiwę TDR, tak? Tak przysłowiową TDR-kę. Czym ona się charakteryzuje i co ona posiada, czego nie posiadają na przykład te kołowrotki, które kosztowały po 300 zł każdy, czyli praktycznie 1000 zł różnicy. W przypadku Daiwy TDR jakość wykonania miażdży tutaj i to są kołowrotki na lata. Więc teraz musicie się zastanowić, czy potrzebujecie kołowrotka na sezon 2 lub 3, czy potrzebujecie kołowrotka, który będzie Wam służył przez wiele, wiele lat i za 3 lata wyślecie go na smarowanie i będzie służył kolejne 5 lub 10. Bo z takim przeznaczeniem najczęściej sięgamy po drogie kołowrotki. Jeżeli jesteście wędkarzami, którzy wędkują hobbystycznie bądź raz na jakiś czas, wtedy warto sięgnąć po tańsze alternatywy. Kołowrotki za 150, 200 lub 300 zł już świetnie się sprawdzą nad wodą, bo w stosunku ceny do jakości, jeżeli traficie na dobrą firmę, to bardzo dobrze Wam się to sprawdzi i myślę, że nie ma potrzeby sięgania wtedy po kołowrotek za 1500 zł, chyba że po prostu chcecie taki posiadać. Można też podejść do tego w taki sposób jak ja, czyli kupić zaporowo 10 kołowrotków za 300 zł każdy i po prostu żyć ze świadomością, że za 3 lata można je wymienić. Tutaj mam dwa kołowrotki i one są świetne, są identyczne. Jeden z nich już się zepsuł. I co tutaj mam na myśli? Ten kołowrotek ma już zepsute łożysko oporowe, próbowałem je naprawić, natomiast nigdzie nie dostałem tego łożyska. I jego praca brzmi w następujący sposób. Tutaj widzicie, wyłączyłem łożysko oporowe i pracuje troszeczkę lepiej, a tu na włączonym łożysku pracuje tak. Tutaj jest ten sam kołowrotek, który ma wszystko sprawne i jego praca jest praktycznie znikoma. Jeżeli będziecie w sklepie bądź będziecie przeglądali stronę internetową, czego szukać, w jaki sposób zerkać na te kołowrotki? Przede wszystkim opinie wędkarzy nad wodą, myślę, że tutaj robią robotę. Rozsławiona już Daiwa Enzone i ich kołowrotki po 300-400 zł, no ludzie je pokochali, <laughs> więc ja też kierując się tą opinią sięgnąłem po te kołowrotki. Sam Marcin Kurzepa je polecał, wielu innych wędkarzy też z nich korzysta nad wodą. I kupiłem je ze świadomością, że będę nimi łowił 2 lub 3 sezony i po prostu wymienię je na kolejny model. Natomiast jeżeli dysponowałbym większą gotówką, myślę, że kupiłbym TDR-ki i miał je po prostu na lata i nie tak jak teraz musiał zmieniać kołowrotki, do których się już przyzwyczaiłem. No dobra, wspomnieliśmy o kołowrotkach za 300 zł i za 1300, ale są też takie za 600. Nie wiem, Shimano Aero XR. Jest to świetny kołowrotek, odchudzony. Czym on się różni? Różni się tym od kołowrotka za 300 lub 200 zł, że ma świetną etykę pracy. Oczywiście nie chodzi mi tutaj stricte o przykład Shimano, możemy też tutaj wspomnieć o Prestonie Magnitude lub Centrisie. To są kołowrotki, które posiadają już wysokiej klasy etykę pracy. Ja to tak określam. Po prostu bierzemy je do ręki i wiemy, dlaczego one kosztowały tyle, a nie mniej. Świetnie się sprawdzają, posiadają quick draga, są też świetnie wykonane i bardzo trwałe. W swojej stajni, jeśli chodzi o kołowrotki, korzystam również z kołowrotków Extremity SD.
Poprzednie modele, czyli klasyczne Extremity, nie korzystałem z nich i słyszałem też taką opinię, że tam pojawiają się luzy na korbce. Tam korbka jest wkręcana tradycyjnie. Rozmawiałem nawet z przedstawicielem, dlaczego tak, a nie składana. Właśnie chodzi tutaj o trwałość produktu. I posiadam kołowrotki Extremity SD, czyli Speed Drag, jest to dodatkowy ten nowy model. Posiadamy tam Quick Draga, sprawdza się świetnie ten kołowrotek. Posiadam modele 620, używam ich do wędek 360, 380 i 390. Świetnie mi doważa te wędki, tylko że nie posiada on takiej wysokiej klasy etyki pracy. Nie jest to taki kołowrotek maślany, ale nadal jestem z niego zadowolony. Dlaczego? Bo spełnia moje wszystkie oczekiwania od kołowrotka, który potrzebuje na rzeki i dalsze dystanse. To jest tak zwany wół roboczy, który mnie nie zawiedzie, jest twardy i po prostu w najcięższych warunkach, przy koszyczkach 100-150 gramów, przy dalekich zarzutach, przy szybkich zwijaniach z 60-70 metra, on sprawdza się idealnie. Więc jeżeli potrzebujecie woła roboczego, to warto sięgnąć po Extremity SD, bo jeśli chodzi o Prestona, to są to moje ulubione kołowrotki z tej firmy. Dlaczego nie używać kołowrotków spinningowych, skoro też mają prawdopodobnie bardzo podobne przełożenie, też występują w rozmiarach 4 lub 5 tysięcy. Te kołowrotki najczęściej nie posiadają biegu wstecznego, czyli zamontowanego tutaj przycisku. Przez co <laughs> ja na przykład nie byłbym w stanie holować większych ryb. Musiałbym do tego użyć hamulca, natomiast no ja korzystam z biegu wstecznego, pozwala on mi na szybszy czas reakcji przy holowanej rybie i bardzo szybko wtedy reaguje na zachowanie holowanych ryb. Więc bardzo chętnie sięgałbym po te kołowrotki. Sięgnąłbym sobie po Stradika, sięgnąłbym sobie po Lexę, po Kaldię w rozmiarze 5000, natomiast no, czekam, aż <laughs> wyprodukują takie z biegiem wstecznym i wtedy pewnie wypróbuję te kołowrotki. Skupmy jeszcze swoją uwagę na chwilę na klipach do kołowrotka, bo jeżeli chcemy łowić celnie, prawdopodobnie zawsze musimy mieć zaklipowany zestaw. W przypadku tutaj kołowrotków z Daiwy posiadamy taki plastikowy klip. Jest on tutaj przedstawiony. Natomiast producenci najczęściej korzystają z klipów okrągłych i one świetnie się sprawdzają. Najczęściej jest jeden klip, w przypadku kołowrotków droższych jako bajer są dwa klipy. Ja osobiście rzadko kiedy korzystam z dwóch klipów, bo po prostu mam drugą wędkę w alternatywie do na przykład dalszego dystansu. Natomiast jeżeli ktoś używa tylko jednej wędki i chce łowić na dwóch dystansach, to dwa klipy jak najbardziej się przydają. Chociaż też z doświadczenia wiem, że po prostu na jednym klipie można zapiąć oba i jeżeli ten klip jest dobry, to nie będzie nam się wypinał. Taki klip możemy też sobie wymienić na gumowy. Gumowe klipy świetnie sprawdzą się przy łowieniu brzan czy też karpi. Po prostu w przypadku, kiedy ryba bardzo atomowo zabiera naszą wędkę i Czasem po prostu nie zdążymy wypiąć klipa, do którego nam wybierze żyłkę. Ja osobiście nie korzystam z klipów gumowych, no bo z reguły łowię średniej wielkości ryby, a w przypadku brzan często łowię bez klipa i po prostu wrzucam na nurt lub po prostu bazuję na swoim refleksie i zawsze mam wrażenie, że zdążę. Nie <laughs> zawsze tak jest i często na prywatnych zasiadkach te ryby traciłem przez to, że nie zdążyłem odklipować i zrywał się przypon. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za aktywność pod poprzednimi filmami. Zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się już w kolejnym materiale.